Czy Volkswagen może być luksusowy? Oczywiście, że tak. Pod warunkiem, że nazywa się Touareg. Dobrze się składa, bo właśnie bogato wyposażony Volkswagen Touareg zaparkował w Vacos Car Lab. Zapraszam Was na małe zwiedzanie. Nie dość, że bogato wyposażony, to jeszcze prezentuje się kapitalnie. Jeśli lubicie mroczną, czarną stylistykę, to ten Touareg jest skrojony dla Was. S U V został wyprodukowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Przez ten czas korzystało z niego dwóch właścicieli. Auto przejechało siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Oczywiście zakupione w polskim salonie, serwisowane w A S O, bezwypadkowe, w pełni sprawne, w świetnej kondycji, sprzedawane na pełną fakturę V A T. Pod maską Touarega pracuje trzylitrowy silnik wysokoprężny o mocy dwustu osiemdziesięciu sześciu koni mechanicznych. Nasz egzemplarz to, kolokwialnie mówiąc, wypchana wersja R-Line. Posiada między innymi piętnastocalowy, hmm, telewizor, to znaczy ekran centralny, Innovision Cockpit, dwudziestojednocalowe felgi, domykanie drzwi, pneumatyczny zawias, panoramiczny dach, reflektory Matrix L E D, czterostrefową klimatyzację, wentylowane i podgrzewane fotele przednie, aż siedem trybów jazdy, klimatyczne oświetlenie ambientowe, ale również masę systemów bezpieczeństwa. Co ważne, narażone na rysowanie elementy wnętrza, jak chociażby black piano czy ekrany, zostały zabezpieczone bezbarwną folią P P F. Zapraszamy Państwa do Vacos Car Lab, Gdańsk, ulica Elbląska sześćdziesiąt osiem C.